Okej, a więc hej, cześć, witajcie. Ja nazywam się JackQuack i dzisiaj taki odcinek bardzo eksperymentalny, ponieważ dzisiaj cały dzień spędziłem na ustawianiu e, Oculusa i Capture Carda i wszystkiego nowego, co dostałem, cały sprzęcik i tak dalej. Dlatego dzisiaj spróbujemy w to zagrać e, w Gothica naszego ukochanego w formie oculusowej. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. No i w takim razie, no co, cóż tu powiedzieć, zapraszam po prostu, no. Zakładam Oculusy. O, niech mi się ładnie wpasują. I co? I zobaczymy różne rzeczy, jak działają, co widać, czego nie widać. Na pewno zaczniemy może od rozmowy, ale już czuję, że samej rozmowy nie będzie za dobrze widać. Dzień dobry, Xardasie.
Hej.
No właśnie, i teraz ja tylko widzę kątem oka, co tam Xardas do mnie mówi i tyle. Ale przynajmniej mamy fajną perspektywę pierwszą osobową, to trzeba przyznać. To trzeba przyznać. Okej, dobra. Xardas dał nam spokój. Mm. I co? Myślę, że przeprawimy się przez ten pierwszy, bo to jest dalej ten save, na którym grałem. Jeszcze na nim nic nie zmieniłem od ostatniego razu, poza tym, że się przeszedłem do Xardasa. Ym... I dzisiaj po prostu się przejdziemy, myślę, do Khorinis i pokażę wam, jak Khorinis wygląda w tej pięknej formie DirectX jedenaście z Oculusem na głowie dodatkowo. I ja sam zobaczę, jak to się gra, bo jeszcze nie grałem za bardzo, a naprawdę wygląda bardzo obiecująco. Ym, trochę problem jest z kamerą, ponieważ jak dobrze wiecie, kamera w... Kamera w Gothicu jest o tyle specyficzna. O jeny, to jest złe, bo, bo y, ja muszę chodzić teraz dookoła. Się zawinę, bo to jest już takie zejście. E, <laughs> Ale damy radę, damy radę. Dobra, jesteśmy już na dole, to ja teraz się obrócę o trzysta sześćdziesiąt stopni, y, żeby być y, tam, gdzie mam być. O jeny, już mam, już mam ten y, mętlik w głowie, nie wiem, gdzie jestem za bardzo. Muszę zobaczyć też względem kamery, gdzie jestem, żeby mi nie uciekła. Okej, dobra. Wszystko, wszystko jest gites. O, po, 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 po. No i co? I wychodzimy tak naprawdę jak najszybciej z tej wieży na wolność. Siup, siup, siup. Okej. Gra naprawdę wygląda przekozacko. To znaczy niesamowite jest to, że y, Gothic nie dosyć, że jest strasznie toporną grą, prawda? No bo przecież powstał y, na da, dosyć dawnych czasach, ym, bo na początku tego milenium. To raz. Dwa, że jest bardzo kanciaty i nieprzyjemny, totalnie nieprzystosowany. To nie dosyć, że da się go tak zmodować, że przepięknie wygląda, to jeszcze, słuchajcie, da się go tak zmodować, że gra się w niego przeprzyjemnie i naprawdę, w sensie da się w niego grać na Oculusie i to jest w ogóle zajebiste. To jest takie jedno wielkie wow, co ta gra potrafi. I wiecie co, muszę sobie trochę rozjaśnić obraz, bo ja nic nie widzę za bardzo, po prawdzie, na ekranie. Wy widzicie pewnie lepiej, natomiast ja mam na tym swoim ekraniku oculusowym trochę za ciemno i teraz sobie trochę podjaśnię, także poczekajcie sekundkę.
O, no i od razu lepiej. Także możemy się wybrać dalej do Khorinis i po drodze może coś wam poopowiadam. Co tutaj ciekawego można jeszcze robić. Ogólnie gra jest naprawdę prześwietna, to znaczy efekt tej dziczy, który jest uzyskany, jest po prostu wow. No, no, yy, słuchajcie, no gra z dwa tysiące roku, a prezentuje się tak zajebiście i aż chce się w nią grać. I gdyby tylko nie ten problem z kamerą, bo jak dobrze wiecie, kamera w Gothicu jest taka bardzo płynna, to znaczy ona tak delikatnie za nami podąża, a nie tak yy, błyskawicznie jak w tych nowszych grach, to yy, gdyby nie to, to gra byłaby naprawdę przezajebiście grywalna i z pewnością bym się w nią zagrywał na Oculusie non-stop, bo jest naprawdę świetna. Tu, tu, tu. O, i tu pójdziemy, wiecie co, tu odbijemy w tą stronę. Zobaczymy, co tutaj jest. Zapiszemy grę. O, chociaż zapisywanie gry dobrze działa. Jej, moja ulubiona funkcja w grze działa tak, jak powinna. Ym. Zobaczę, czy jestem dobrze ustawiony. Jestem, także wszystko spoko. E, idziemy w tą nieznaną ścieżkę, która jest dodana w Elchiwierze, bo to jest jakaś nieznana ścieżka, która jest dodana w Elchiwierze. Ja mam wrażenie, że strasznie wolno chodzę, to jest następny minus. Tak jak w Gothicu się biega dosyć i to dosyć czuć to bieganie, tak tutaj słabo, rzekłbym po prostu, no. W tym wypadku jest dosyć słabo, bo czu-, czujemy taki bardzo powolny, powolne chodzenie. Yy, może po, może po, o ja, ale to jest fajne. Wow, naprawdę to wygląda zajebiście. Chciałbym wam to pokazać i niedługo będę mógł, ale to może o tym wkrótce. Na razie nie będę wam zdradzał, ale uwierzcie mi, że do końca tego roku kalendarzowego na pewno będziecie mogli skorzystać z części chociaż moich urządzeń, z których ja korzystam nie teraz, ale będę korzystał w przyszłości. Będą to moje autorskie urządzenia. No i zobaczymy. Hu, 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 coś nam wyskoczyło. Okej, wracamy po krótkiej przerwie. Znaczy wy jej nie zauważyliście akurat, ale ja ją zauważyłem, bo strasznie gra się lubi crashować. Po tym, w tym wypadku, po tych wszystkich modyfikacjach. Ale już idziemy dalej tą przepiękną ścieżką i chyba zatrzymaliśmy się na tym, że się zachwycałem nad tym, jak to zajebiście wygląda, bo naprawdę wygląda zajebiście, wygląda tak realistycznie, jak... Znaczy chodzi, nie chodzi o to, że gra jest super ładna, no bo nie jest, to nie jest gra o jakości modeli z lat dwa tysiące piętnaście dwa tysiące czternaście, ale jest to gra o y, poziomie y, imersji, która nie jest spotykana na razie w żadnej grze, w którą grałem. Dotarliśmy na wybrzeże, to jest takie realne, że ja mam po prostu y, wodę z mózgu, naprawdę, wodę z mózgu. Znaczy, no wiadomo, nie wygląda to, kurczę, jak życie codzienne, żebym się mógł pomylić, jakbym się obudził w nocy z tym na głowie.
Ale y, poziom tego, jak ci czuję to, że jestem w tym lesie i poziom, y, jak ten las zdobywa na y, imersji na Oculusie jest niesamowity, także tylko poprawić tą y, mapkę, y, znaleźć kogoś, kto mi zmoduje y, interfejs tak, żeby się ładnie, y, ładnie komponował na samym środeczku y, ekranu, bo jak wiecie, to, to, jest za-, to zazwyczaj jest bardzo przy rogu i to na Oculusie nie działa. Y, No i kochani, mamy, mamy sukces. Mamy sukces, mamy grę roku V R na razie po prostu, y, która jest tak zajebista pod tyloma względami, bo i pograsz sobie w nią bez Oculusa, i pograsz sobie w nią na Oculusie. I to najprawdopodobniej będzie pierwszy tytuł, który będzie obsługiwany w moim software'ze, który będę pisał od początku przyszłego roku kalendarzowego wraz z, z ludźmi. Em, taki, który to będzie software, na razie wam nie zdradzę, co on będzie robił, ale będzie robił zajebiste rzeczy, będziecie mogli grać w V R bez znajomości skryptów i w ogóle tak jak ja będziemy tworzyć zajebistą społeczność i mówię wam, będzie prześwietnie. Ta gra dała mi nadzieję, o Jezu, aż mi się odbeknęło. To są takie emocje. Zbliża się wieczór chyba z tego, co widzę. Robi się coraz ciemniej, a ja się przechadzam i to jest niesamowite. Naprawdę. Chciałbym wam jeszcze pokazać walkę, ale musielibyśmy wpierw ogarnąć jakiegoś potwora. Niestety nadrzędny minus jest taki, że bez DirectXa jedenaście widać broń, natomiast DirectXem jedenaście, y, broni nie widać i ja sobie mogę robić tylko tak i widzieć, że postać delikatnie przy, y, przykuca i tyle. To nic więcej, nic więcej nie jestem w stanie zobaczyć. Fajnie, jakbym mógł zobaczyć broń. W wersji bez DirectXa jedenaście działa, natomiast wtedy nie działa co innego, mianowicie, ym, nie działa po prostu... Co to jest? Aha, martwy ten. Martwy płód. <laughs> Nie no, martwy... Martwy szkielet. Nie wziąłem sobie mieczyk. Um, co mówiłem? Aha, w wersji bez DirectX jedenaście widać broń, ale nie można wtedy w ogóle ustawić tego pod Oculusa. O, jakieś ognisko. Znaczy będą tam gobliny najprawdopodobniej. Postaramy się z nimi zawalczyć, ale nic wam nie obiecuję, bo jest dosyć trudno. Tam ktoś jest? Czy to jest takie puste? Bo ten, bo to są nowe tereny dodane w El Hiverze, ale na razie nie widzę, żeby tu się dużo działo. Właściwie nie dzieje się nic. Woda. Fajnie. Przydałby się jakiś bandyta. Moglibyście jakiegoś zespawnować w tym El Hiverze, no. Shame on you. Zobaczę, czy jestem... Jestem w kadrze. Wow! No naprawdę dobrze. No i mówię wam, to jest niesamowite. Naprawdę, kurde, gra roku. Gra roku na V R. To jest cudne, cudne, piękne i yy, w ogóle wow. Wow, to jest... To jest niesamowite. To, co ja widzę, to jest niesamowite. Oj, coś mogłem wziąć. Coś mogłem wziąć. Rdeścik polny, rdeścik polny. Dobra, idziemy dalej. Po tym wzgórzystym wzgórzu. Aha, ale dalej już nie pójdziemy. To jest właśnie koniec. Hmm, ale wow. Wow, no mówię wam naprawdę. Jest coś niesamowitego. Nie wiem, czy tu dalej możemy pójść, chyba nie za bardzo. Chociaż może bokiem, bo tutaj też widzicie, perspektywa jest trochę zachwiana.
Wow. Dobra. Huh. Wow, jakie piękne niebo. Wow. Kurde, jestem pod wrażeniem. Jestem pod takim wrażeniem, że po prostu czapki z głów. Czapki z głów. I, i to nie jest wymuszone wrażenie. To jest to, co wam opowiadałem, że ta gra po prostu jest zajebista w taki sposób. Dojdziemy do Khorinis, przejdziemy się po Khorinis i skończymy ten odcinek w tamtym momencie. To jest taki odcinek bardzo bonusowo gadatliwy. Ja widzę, że muszę sobie chyba poprawić trochę y, ułożenie. Okej, kochani, znajdujemy się <clears throat> przy wejściu do miasta, do Khorinis. Zrobiłem sobie dzień, żeby wam się to lepiej oglądało. I teraz wejdziemy do...
Stać!
Uuu.
Słucham?
Słucham.
Chciałem ci się tylko przyjrzeć. Wygląda na to, że masz pieniądze. Możesz wejść.
O, dziękuję. Dobra, luzik. Yy, no i wchodzimy do miasta. Coś, coś mną miota, jak szatan. Postaramy się ominąć tego, co nam mówi różne rzeczy. No i wow, i jesteśmy w mieście. No i kochani, szacun.
Sam by na to nie wpadł.
Szacun, bo... Bo no nie wiem, co wam powiedzieć. Ta gra musi być oficjalna, zro-, oficjalnie zrobiona przez Vortexa. To nie ma opcji w ogóle.
To niedobrze.
Ona jest tak piękna w tym D R X M jedenaście. Ja czuję się w niej tak bardzo imersyjnie.
Trudno być tego pewnym.
I nawet jestem w kadrze cały czas, bo zazwyczaj mam taki problem, kochani, może śpieszę wyjaśnić, jak ktoś nie ogląda moich innych filmików z Oculusem, że często wychodzę z kadru. A tutaj nie wyszedłem. I wow. Wow, to jest fajne, naprawdę. Khorinis wygląda przecudnie. I jest takie ogromne wszystko, naprawdę. Tak jak generalnie Gothic nie wydaje się jakimś super dużym światem. Znaczy tak jest duży, jak ogólnie na Gothica, jak na tamte czasy er pe gów. Ale poza tym naprawdę zyskuje na takim ogromie, że czujemy, czujemy tą skalę.
Wiesz, sama widziałam.
Czujemy tą skalę, jak po prostu gramy w wersji V R.
Naprawdę, sama widziałam.
Także, kochani, no muszę coś zrobić, żebyście mogli tak jak najszybciej zobaczyć. Jeszcze nie wiem co, ale coś na pewno zrobię.
Nie potrafi niczego zatrzymać dla siebie.
Hej, nie znam cię.
O nie, no ja nie chcę z tobą gadać.
Czego tutaj?
Nie chcę z tobą gadać.
Tak, masz coś przeciwko?
Nie masz tu czego szukać, kurduplu.
Ojeny. To spróbujemy z nim zawalczyć i w taki sposób chyba zak- zakończymy
Uspokój się.
Dobrze, ale żeby wejść...
odcinek.
W porządku, zapłacę.
O, dobra, zapłaciłem.
Wspaniale!
No trudno, dobra, to zakończymy z nim rozmowę.
Zapomnij o tym.
Więc zabiorę...
Oj, no uderzył mnie. Widzicie, no i teraz leżymy. Mogę sobie popatrzeć w górę.
Złoto? Zaopiekuję się nim.
Dzień dobry. No i w takim miłym akcentem kończymy odcinek.
Zajmę się twoją bronią.
Jak widzicie, jestem pod wrażeniem ogromnym. Strasznie dużym wrażeniem. Ta gra jest po prostu jedenaście na dziesięć w kwestii V R. Yy, no i chyba na tym możemy skończyć odcinek. To jest taki bonusowy, krótki odcinek. O, wstaliśmy, więc możemy się jeszcze przejść, bo ja tak bardzo chcę. Khorinis wygląda tak przecudnie w wersji V R. Yy, Także to chyba wszystko. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Pamiętajcie o tym, żeby zasubskrybować ten kanał, jeżeli podoba wam się taki styl, styl, yy, grania i lajkujcie te, te, ten filmik, jak wam się podoba i w ogóle brakuje mi słów. Także trzymajcie się. Cześć.